Siedzi. Okoń ładny. O, ale tam pogoniło. Ale tam pogoniło. Jest ryba. O, siedzi. Jest. Witam na kanale Matt Pro Fishing. Dzisiaj szybki wypad na małą rzeczkę. Na inną rzeczkę niż myślicie. Na niej jeszcze nie byłem z kamerką. Zobaczymy, czy coś się tam dzieje. Zobaczcie w ogóle jaka miejscóweczka. Ładne zbiorniczki. Właśnie tu w okolicach tej rzeczki jest kilka zbiorników. O, kaczuchy, towarzysze moje, jak zwykle. Przy tej rzece jest kilka zbiorników, takich mniejszych i większych. Ale dzisiaj się skupimy na tej wodzie. Mamy godzinkę łowienia, więc zobaczymy, czy coś się tam uda złowić. Ostatnio tam byłem z pieskiem na spacerze i widziałem, że coś się tam rzuca, więc zobaczymy. Dobra, lecimy. Co do sprzętu, dzisiaj ze mną klasycznie L R F-ik. Nic innego nie miałem pod ręką, dlatego wziąłem tą wędkę, bo tak jak wam mówiłem wcześniej, to jest spontaniczny wyjazd. Kołowrotek Shimano Vanford dwa i pół tysiąca, plecionka Momo Yoshikage zero zero siedemdziesiąt cztery milimetra, fluorocarbon zero osiemnaście i mam tą jaskółeczkę na wolframowej główce założoną taką małą od Berkleya. Dobra, idziemy. Dobra, mam pierwszą miejscóweczkę. Zobaczmy. Coś tam się rzuca. O, mamy coś. Nie, patyk. Kurde, myślałem, że rybka. Myślałem, że rybka. No, mógł to być ładny okoń. Dobra. Zmiana miejscówy. Zmiana miejscówki. Zobaczymy tu. O kurwa, co to było? Coś tutaj się rzuciło. No tą jaskółeczkę zaczynamy, zobaczymy. Fajny zakręcik tu jest. Widzicie, jak tam się coś rzuca? O, właśnie tam. Zobaczmy, czy tam. Jakby się tam dostać. Spróbujemy to obejść naokoło, żeby ich tam nie płoszyć. Zobaczymy, pewnie kleniska tam siedzą. Pe- Uuu, ale ryby. Ale sztuki tam siedzą. Zobaczymy, czy się uda do nich dobrać.
Siedzi. Okoń ładny. Ładny okoń siadł. Nagrywa się? Zobaczcie, jak się tu schował. Ładny okonek. Chodź tu, ziomek. Zobaczcie. Ale grubasek ładny. Wracaj. Ale tu się schował skubaniec. No jest dobrze już. Ładny okoń już siadł, już jest dobrze. Na jaskółeczkę, na dwugramowej główce jigowej. Dobra, łowimy dalej. Ale się tu skrył. Ja wiedziałem, że one tu są. Jak wam zawsze mówię, że krótkie wędki są dla mnie wygodniejsze, to nie w tym wypadku. Tutaj przyda mi się zdecydowanie dłuższa. Dobra, idziemy dalej. Tu fajne miejsce, może tu coś siądzie. Miejsce piękne, zobaczcie, jak to wygląda. Normalnie jak na jakimś filmie. Bo, bo będzie na filmie u mnie. Ale piękne, o, widać, że miejsce popularne wśród wędkarzy. Ale to wygląda. Nie no, jak tu nie będzie ryb, to wam powiem, że nie wiem. Ale miejsce widać, że popularne. Już się coś spławiło. No. Nie no, piękne miejsce. Tu muszą być jakieś ryby. Okonki, dawajcie. O, ale tam pogoniło. Ale tam pogoniło. Jest ryba. Jakaś tu już widać. O, siedzi. Jest. Okonek. Okonek jest. Chodź tu, ziomek. No, przyjemny taki. Czyli są tu, tylko trzeba tu jakoś odpowiednio to poprowadzić. Taki okonek. Wracaj. Patrzcie, tyle rzutów i dopiero po tym rzucie coś mi siadło. Założyłem sobie teraz jigriga. Raczka takiego. Zobaczymy. Zobaczymy. Ale kręcą się tu gady. No zobaczmy.
Bardzo płytko tu jest. O, było branie. Znowu. Chyba maluchy jakieś. Powiem wam tak, to ile przeszedłem, to masakra. Nie czułem tego, dopóki nie zacząłem wracać. Nie idę i idę. Masakra. Leje się ze mnie, bo jestem kurde grubo ubrany. O Jezu. Dobra, może jakoś dojdę. Aktualizacja. O kurde. Chyba, że jestem blisko. Ale nie jestem pewien na sto procent. Ile mi jeszcze tej trasy zostało. O, dobra. Jestem już blisko. Ostatnia prosta. W zasadzie to kawałek prostej, zakręt. Prosta. Jesteśmy do przy aucie. O, jestem już po rybkach, udało mi się dotrzeć do auta. Powiem wam tak, dla tych dwóch, trzech ryb opłacało się trochę pochodzić. Jak na te warunki na wodzie, to powiem wam, że jest nieźle. Dobra, kończymy na dzisiaj. Dzięki wielkie za oglądanie, jeśli wam się podobało, zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie kanał i zostawcie komentarz. Do następnego!